Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Gingerova was urządzi. W dzisiejszym odcinku urządzę domek gdzie nie bądź. Autorkę macie tutaj, bądź autora, no i czytam historię jak zawsze. Historia akurat w tym przypadku jest bardzo krótka i bardzo konkretna. Historia rodziny. W tym domu mieszka staruszka, której rodzina nie chce pomóc i niedawno zmarł jej mąż. Dlatego mieszka ona tutaj. Nie potrzeba dużo, wystarczy jej tylko usunięcie pnączy w domu, jak i na zewnątrz. Imię i nazwisko staruszki Elżbieta Nowak. Urzekło mnie w tym, że tak naprawdę po pierwsze jest to staruszka, która mieszka naprawdę w małym, zarośniętym domku, a po drugie, że jest skromna i że tak naprawdę niczego jej nie potrzeba poza usunięciem pnączy. Ja oczywiście tutaj zdziałam troszeczkę więcej, ale to już zobaczycie w dalszej części odcinka. Dom pani Elżbiety urzekł mnie tak naprawdę tym, że jest małą, skromną chatką w lesie, nad jakimś takim zabrudzonym, malutkim stawikiem. Jest bardzo zarośnięty i też jest domkiem chyba pierwszym w serii, w którym mieszka staruszka. I właśnie dlatego go wybrałam. Jak wiecie, ja uwielbiam zmieniać małe domki, uwielbiam budować małe domki i uwielbiam w ogóle małe przestrzenie w Simsach, o czym może świadczyć moje zamiłowanie do challenge Simsowych, wymiarowych, czyli domek 5 na 5 kratek, 4 na 4, 3 na 3 i 2 na 2, 1 na 1 nie zamierzam robić. Tutaj też od razu to już mówię. I kiedy zobaczyłam ten domek w galerii, wiedziałam, że chcę go zmienić. Zmiana z zewnątrz nie będzie duża, jak zobaczycie za chwilę, ale w środku postarałam się naprawdę i wydaje mi się, że pani Elżbieta będzie zadowolona i będzie jej się tutaj dobrze mieszkać, no bo przecież ta seria jest właśnie po to, żeby pomagać simom w potrzebie, a samotna starsza pani mieszkająca w chatce w lesie na pewno się do takich simów zalicza. Nie muszą być tutaj od razu same tragedie. Może być też po prostu simka, która jest starsza i samotna. Jeśli chodzi o wnętrze, to jak widzicie, domek jest naprawdę bardzo, <laughs> bardzo, bardzo zarośnięty. Tutaj po prostu jest dywan z trawy. No i jak zawsze na początku oczyszczam wszystko i zachowuję rzeczy na później. Ten domek jest pierwszym domkiem tak naprawdę, w którym nie wykorzystam wszystkich rzeczy, które zachowałam, bo po prostu w czasie zmiany domu stwierdziłam, że jednak wypadałoby je ulepszyć i troszeczkę właśnie dać pani Elżbiecie lepsze warunki do życia. I właśnie dlatego części z tych rzeczy, które zachowałam, jednak nie wykorzystam i będzie to łóżko, kuchenka i chyba te fotele, które zachowałam, fotele wymienię na coś innego. No i właśnie łóżko tak samo, chociaż łóżko będzie bardzo podobne, co też za chwilę zobaczycie. No i domek postanowiłam zachować w podobnych kolorach, w jakich był. Nie chciałam tutaj za bardzo zmian, bo właśnie urzekło mnie to, że pani Elżbieta nie chciała tak naprawdę wielkich zmian. Chciała tylko, żeby usunąć zarośla z jej domu, żeby na pewno łatwiej jej się żyło. Ja tutaj oczywiście zrobiłam więcej, no bo nie wyobrażałam sobie zostawić jej tego domu w takim stanie, w jakim był, ale nie chciałam tutaj za bardzo ingerować, dlatego nie zmieniałam za bardzo kolorów, nie zmieniałam za bardzo układu tego mieszkania, bo wiem, że starsi ludzie mają to do siebie, że bardzo przyzwyczajają się do tego, co mają w swoich domach i mieszkaniach, dlatego tutaj nie zmieniałam też nic. Z zewnątrz tak samo też zobaczycie, że niewiele. No i tutaj właśnie łóżko. Łóżko, jak widzicie, zachowałam te, ale tutaj nie bardzo mi pasowało ciągle kolorystycznie i dlatego zdecydowałam, że kupię inne łóżko, które jest podobne, bo jest też drewniane. Ale właśnie bardziej mi tutaj pasowało to łóżko do tego pomieszczenia. To, które za chwilę zobaczycie i nie będzie to to, <laughs> ani to, tylko właśnie najprawdopodobniej to. Dokładnie. Zobaczcie, to łóżko tutaj bardziej pasuje, ten pokój dzięki temu jest taki troszeczkę bardziej przytulny, wróżkowy, ale jednocześnie swojski. Zauważyłam tutaj w tym domu, że pani Elżbieta miała wszystkie meble takie właśnie swojskie, drewniane i nie chciałam tego zmieniać. Jeśli chodzi o dekoracje, to oczywiście kwiaty, dużo kwiatów, no bo widzę tutaj po tym domu, że pani Elżbieta jest simką zjednoczoną z naturą i bardzo lubi właśnie takie naturalne elementy wyposażenia i dekoracji, dlatego je zachowałam. Tutaj też zegarek i ogółem ta sypialnia jest kolejną sypialnią z cyklu Tak mi się kojarzy sypialnia starszej osoby i ja tak ją widzę, dlatego tutaj tak to wygląda. Też kwiatek, właśnie takie wiszące kwiaty też często starsze osoby mają w swoich sypialniach. Dywanik jakiś malutki, skromniutki. No, taką miałam wizję i tak tutaj ten pokoik urządziłam i wydaje mi się, że jest bardzo ładny, przytulny i taki skromny, prosty, ale naprawdę mnie osobiście bardzo, bardzo się podoba. Za chwilę przejdę do łazienki, tak, będę urządzać łazienkę. W łazience starałam się zrobić troszeczkę właśnie bardziej nowocześnie, bo jednak łazienka jest takim pomieszczeniem, które musi być sprawne i musi tutaj sprzyjać starszej osobie, dlatego mamy wannę. Zachowałam też takie właśnie brązowe elementy, które nawiązują do tej łazienki, która była wcześniej. Widzieliście, ona była po prostu drewniana i chciałam to jakoś właśnie zachować, nie chciałam tutaj dawać jakichś bardzo, bardzo nowoczesnych elementów wyposażenia tej łazienki, ale jednak chciałam ją troszeczkę usprawnić jakby właśnie, żeby tej starszej osobie było po prostu wygodniej, bo wydaje mi się, że wymiana całego wyposażenia łazienki akurat tutaj w tym przypadku była konieczna.
No i nie pasowały mi kafelki, tak, nie pasowały mi kafelki na podłodze, dlatego je zmienię. I później będę właśnie troszeczkę szukać też dywaniku na podłogę, bo bardzo chciałam dać tutaj jakiś fajny dywanik i nie mogłam się zdecydować tak naprawdę. Aż w końcu zdecyduję, że dam ten taki kwiatek, który doszedł w jednym z dodatków, z rozszerzeń do Simsów, nie pamiętam w którym. Zobaczycie zaraz właśnie ten kwiatek. Dodałam go dlatego, że starsze osoby, i nie tylko starsze osoby, często mają właśnie takie śmieszne, kolorowe dywaniki w łazienkach. Ja nie dałam akurat w tym przypadku kolorowego, tylko właśnie taki szaro-beżowy kwiatek, ale bardzo mi się spodobało to ogółem i wydaje mi się, że to nawet uroczo wygląda. Salon połączony z kuchnią. Tak jak mówię, układu za bardzo nie zmieniałam. Dałam nowe, fajne, wydaje mi się, meble, ale też nie za bardzo nowoczesne, tylko takie właśnie domowe, babcine troszeczkę, chociaż nie do końca w 100% babcine, ale wiecie, takie domowe, które trzyma klimat. Lodówkę i kuchenkę dałam taką nowoczesną, bo chciałam też właśnie w ten sposób usprawnić tutaj życie pani Elżbiety, bo ona wcześniej miała kuchenkę na drewno, no i miała taką lodówkę, wiecie, tą taką otwartą z szybą, dlatego zmieniłam akurat te elementy. No i pojawią się tutaj za chwilę jakieś dekoracje, które też są raczej proste i pasujące do starszej osoby według mnie. Jakieś tutaj będzie półka właśnie z kawą, jakieś tam właśnie miseczka, właściwie to jest dzbanuszek, o, z drewnianymi przyborami kuchennymi, ściereczka, jakieś talerze na ścianę, takie proste rzeczy, które według mnie fajnie podkreśliły klimat tej kuchni. Ja naprawdę uwielbiam małe domki, uwielbiam małe pomieszczenia i takie domy urządza mi się najlepiej. Pytacie też często, czy będę urządzać mieszkania. Nie planuję urządzać mieszkań, bo nie pamiętam, czy o tym mówiłam, czy nie, dlatego powiem jeszcze raz, jeśli mówiłam, to przepraszam. Ale właśnie nie planuję urządzać mieszkań, bo tutaj w tej serii tworzyliście dla mnie domy, także tutaj będę urządzać domy. Może kiedyś zrobię jakąś edycję z mieszkaniami tylko, ale nie wiem. Bardzo prawdopodobne, że pojawi się, jak ta seria się zakończy, pojawi się seria, w której po prostu będę budować mieszkania. Tak jakby urządzać sama z siebie i wam je udostępniać, ale to w przyszłości. Tutaj, jak widzicie, pojawiła się taka fajna kanapa wiklinowa z poduszkami, która też pasuje mi do starszej osoby przy kominku. Obok półka z książkami, żeby sobie mogła przeczytać swoje ulubione powieści. Lampka, no i tak fajnie właśnie spędzić wieczory przy kominku. Bardzo mi się ten kącik podoba, bardzo mi się podoba w ogóle ta kanapa. Ona jest taka fajna do każdego pokoju i do każdej grupy wiekowej, bo i nastolatka, i właśnie osoba starsza. Według mnie super, super to wygląda. Jest to jeden z moich ulubionych mebli ogółem w Simsach.
Kominek bez zmian, ten kogut, który był też bez zmian, jakieś kwiaty, dywanik pod stopy, żeby nie było zimno i nie wiało od podłogi, jakieś stare zdjęcia nad kominkiem i wydaje mi się, że ten kącik jest naprawdę bardzo, bardzo uroczy, przynajmniej według mnie. Tam też widzieliście wcześniej urządzałam, właściwie ustawiałam stolik, bo tutaj wcześniej nie pamiętam, czy był stolik, ale chciałam właśnie, żeby był jakiś taki też drewniany, fajny, żeby jeśli ktoś ją odwiedzi, to żeby mogli sobie goście usiąść i spędzić z panią Elżbietą czas. Jeśli chodzi o zewnętrzną część domu, to tak jak mówiłam, nie urządzałam jej za bardzo, zostawiłam ten domek taki, jaki był, bo mam trochę jakby szacunek do tego, że tutaj mieszka starsza osoba i mogłaby po prostu nie chcieć, żeby zmieniać zewnętrzną część domu. Jeśli chodzi o ten staw, to uznałam, że jest on po prostu zarośnięty, bo jest brudny i trzeba go oczyścić, dlatego tutaj nadam mu troszeczkę inny charakter, który zobaczycie za chwilę. I wydaje mi się, że to właśnie też spowodowało, że ten domek wygląda troszeczkę przytulniej i troszeczkę czyściej, ładniej. Dodałam też właśnie oświetlenie, żeby nie było tutaj aż tak ciemno. Zobaczcie, no bo to jest domek w lesie, więc może czułaby się pani Elżbieta trochę pewniej, gdyby miała właśnie zamontowane jakieś oświetlenie zewnętrzne. No bo to zawsze, nie wiem, mi przynajmniej dodawałoby trochę otuchy, że nie jest aż tak ciemno. Słoneczniki, tutaj właśnie zainspirowałam się tym, co już było w tym domku, czyli właśnie takie fajne słoneczniki przy oknach. No ogółem troszeczkę kwiatów, ale też nie za dużo. Kosz na śmieci dodam też tutaj później, chyba pod sam koniec, karmnik dla ptaków, żeby pani Elżbieta mogła, o właśnie teraz dodaję, żeby mogła też karmić ptaki, które ją będą odwiedzać, bo też wydaje mi się, że to jest taki fajny wiejski, sielski, leśny klimat. I za chwilę przejdę do oczyszczania tego stawu. Zrobię go w tym samym stylu, w którym zwykle robię stawy, czyli będzie dużo zieleni, będzie jakaś tam fontanna. I właśnie skupiłam się tutaj głównie na tym, żeby oczyścić ten mały zbiornik wodny, żeby on nie był taki zarośnięty, bo ta woda kojarzy mi się po prostu z brudną wodą. I nawet jeśli jest to jakiś taki staw dziki, to przydałoby się chociaż troszeczkę go oczyścić i to właśnie zrobiłam. Ogółem z tego domku jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Dobrze mi się go urządzało. Chyba jeden z właśnie lepiej, <laughs> którym się lepiej urządzało, tak jak mówię, może dlatego, że ja po prostu lubię takie klimaty. I ogółem jestem zadowolona. Jeśli chodzi o kolejny odcinek tej serii, to będzie on w pierwszy dzień świąt bodajże. I będę urządzała domek z wykorzystaniem elementów świątecznych, bo właśnie będziemy mieli wtedy święta. Także postanowiłam tutaj też w tej serii to Jak już podkreślić, też będzie to domek wiejski i malutki, tutaj od razu to mówię, żeby nie było potem, że jest jakieś zaskoczenie, ale nie będzie on urządzony właśnie w takim babcinym stylu, tylko w troszeczkę bardziej nowoczesnym, ale też będzie to domek mały. No i jak widzicie, stawik wygląda całkiem fajnie i uroczo, moim zdaniem, i fajnie tutaj pasuje. No, jeszcze trochę oczyściłam te lilie, dodałam świeże z kwiatami. I tak prezentował się dom pani Elżbiety przed zmianą, po zmianie, za chwileczkę zobaczycie i o właśnie, jest po prostu trochę bardziej ukwiecony i trochę bardziej kolorowy. Mam nadzieję, że podobało Wam się, za chwilę zobaczycie pokaz screenów jak zawsze i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Hey now, bridges will burn. It's plain to see. No way to turn for you and me. Wake up and hear the roar of something old, dying long before our lives were told. Run away till you see them no more. Playing with your heart on the edge of a knife. Find a place near the open shore. Tell me what you're doing with the rest of your life.